Halo, dzień dobry, witam serdecznie. W dzisiejszym materiale będę skakał jak debil, a Miki będzie musiał uratować mnie przed życiem i wy wygrać razem grę. Ale moi drodzy, zanim do tego przejdziemy, na samym początku, jeżeli ktoś z was chciałby wygrać ode mnie prezencik ze sklepu oraz miejsce w mojej liście znajomych, jedyne co musicie zrobić, to oczywiście standardowo napisać wasz nick w komentarzu na dole, zostawić łapkę w górę pod materiałem, subskrypcję na kanale oraz musicie oczywiście wpisać kod N E E X E w sklepie, który, przypominam, resetuje się co dwa tygodnie. I moi drodzy, zazwyczaj tego nie mówię, ale teraz naprawdę polecam wam wpisać ten kod w sklepie bardzo gorąco, ponieważ już za niecały tydzień, albo trochę ponad tydzień, ląduje dla was giveaway na komputer za osiem tysięcy złotych, tak jak ja aktualnie używam, dlatego polecam naprawdę mega, mega serdecznie go wpisać, ponieważ okazja będzie tylko jedna i jak coś, więcej info w przyszłości. No i tak jak mówiłem, dzisiaj będziemy sobie skakać, a Miki będzie miał za zadanie nas ochronić i wygrać grę z <laughs> balastem, jakim jestem właśnie ja skaczący, także mam nadzieję, że będzie ciekawie, życzymy wam miłego oglądania, a ja już nie przedłużam i lecimy.
Że to będzie wciul trudny.
To będzie mega trudne, stary. <laughs> Dobra, Miki, no to co ja mogę powiedzieć? No to ja tylko szybko tu odpalam fajerwerkę, no i... Siemka, no i zaczynamy naszą zabawę.
Kolejny film z głupią emotką. <laughs>
<laughs> Zostaw moje głupie filmy. Klikają się najlepiej. Ja mogę być, wiesz, ja mogę być twoim tak jakby ekwipunkiem, nie?
No dobra.
Że mogę itemy dla ciebie trzymać.
Dobra, jadę do ciebie.
Dawaj, Miki! Dobra. Siu!
O.
Siu! Ała, wypchnąłeś mi, proszę tak nie robić. O, dobra, jestem skaczę w miejscu teraz.
O, tam są dwie skrzynki po drugiej stronie.
Tak, właśnie do nich idę. Za pół godziny tam dotrę.
<laughs> Dobra, to ja już sobie tam pójdę. <laughs> Dobrze, dobrze, dobrze.
Patrz, że ci będzie zaznaczał. Tu masz jedną skrzynkę, tu masz drugą.
Kurde, ale pomocnik.
Tu masz wana jakby coś, żeby mnie odrodzić.
Ma... <laughs> Dobra, tu masz małą potkę.
Jakbym, jakbym zginął.
Masz.
Dzięki. Miki, pomóż! Miki! <laughs>
<laughs>
O, dzięki. <laughs> To też biorę.
O nie, typy, tak?
Nie wiem. Wirem chyba.
Tak, typy.
Tak, typy, chodź tutaj.
Uważaj.
Miki! Ała! Dostałem!
Le, pomogłem!
Ale cham! No da, dalej mi się kanceluje, czaisz, to nie wiem.
Mojego skina.
Tę motkę kanceluje się od razu, tak o. Zostaw mnie.
Leży.
<laughs> Brawo, Miki.
Leżą. Uuu.
Jestem dumny.
<laughs>
Dobra, teraz szybka przerwa na potki. Ej, ustalmy jedną zasadę tego challenge'u, okej? W momencie, kiedy będzie mnie ktoś atakował, mogę mu oddać. Ale nie, ale nie mogę budować, nie mogę budować, okej?
Skakuj!
Mogę mu oddać, ale nie mogę budować.
Będzie latane.
Latanko będzie? No ja już skaczę. Nie wiem, czy chcę jeszcze latać. W ogóle patrz, jak się przemieniam miejscami. O, widzisz to?
No, widzę, widzę.
Czekaj, tak to muszę ustalić. Patrzcie to.
Ale jest latane, Nexe.
Moja postać chyba pijana. No i teraz ci powiedziałem tego kłada zniszczyć. Ten w ogóle jak leci. I ta chillowa muzyczka.
Dobra, bo mamy problem!
O kurde.
Dzięki, Miki.
Nie miałem V-Bucksów na tę minutkę. Jestem ciekaw, kiedy dostaniesz za W P, ale na razie jestem w szoku w sumie, że nie dostajesz.
Właśnie też mnie to zastanawia, wiesz? Czemu jeszcze nie dostałem? Patrz, ja idę tutaj tak o po schodkach, żeby nie wiedzieli, że to ja.
<laughs> Jak to śmiesznie wygląda.
<laughs> Zostaw mnie w spokoju. Tak, o, do drzewa, żeby nie, nie trafili. Nie wiem, ja jestem nietrafialny w głowę, powiem ci tak.
O, biją, biją.
No, widzę, widzę. Dawaj, Miki, wierzę w ciebie. To, co robisz, jest bardzo nieodpowiedzialne, wiesz? Wiesz, jak się to może skończyć?
Tak? Jak?
No właśnie, ktoś cię może skolapsować.
No dobra, idę.
Bar- bardzo źle wtedy <laughs> zrobisz.
<laughs>
<laughs>
Dobra, to chodź do strefki.
No.
Ale, o Jezu, ale będę sam.
Idę!
A launchpada możesz użyć?
No chyba tak, no. Skoczę czy nie? Nie, nie, wsko- nie wskoczę, nie mogę.
Chyba nie. Mam pomysł, mam pomysł. Na daszek wejdź. O. Biją, biją.
O, walą. O, dzięki, Miki!
A mi, ale ja nie użyłem.
A zniszczyli ci?
Ale dobra, nieważne.
Dobra, czekaj, dopóki jestem w powietrzu, no to nie muszę tańczyć, no to mogę sobie polecieć tak. Dobra, Miki, ja będę na, ja będę na jakiejś górce, ja idę na, idę na środek górki, nie?
No to hardy. Na dron, na drona wejdź.
Nie wiem, ten challenge nie ma sensu.
Płotę albo coś? No tak trochę.
<laughs> Nie wiem, nie wiem, czemu wy to oglądacie, ludzie. W ogóle jak ktoś dotarł do tego momentu, to nie wiem, napiszcie w komentarzu, nie wiem, głupota.
Dotarłem do tego momentu.
Głupota, głupota, napiszcie głupota, please.
<laughs> O, tam jest typek, nie ma kewa. Naprzeciwko nas. Uważaj, żebyś nie dostał.
Spoko, Miki, ja tutaj, no jestem na polanie, wiesz co chodzi.
O co chodzi?
dwanaście osób, ej, musisz jedenaście, musisz dziewięć osób tylko zabić i, i wtedy challenge zaliczony. PogChamp. Weź mi schody buduj. O nie!
Typa masz!
O nie! Ale frajer z niego, ale frajer. Jestem nie zabił z combat shotguna. Idzie chłop dobić. No nie, jednak nie. Jakbyś chciał, to możesz do mnie zejść i mnie podnieść. Ja... O, załatwiłeś, tak? Nice.
Jednego, jednego.
Dobra, ja jestem pod drzewkiem jak coś. Jak zobaczę piłkarza, no to zabijam, no co mogę powiedzieć, no. Zawa zadarł ze mną. No szanujmy się.
Ale trolujesz mi tylko te gierki, Jezu.
Ja nie mogę.
Ja tu chcę wygrać.
Okej, wszedłem do góry jakoś. Ty, ja dziewięćdziesiątki klepię na tym tym.
Dobra, chodź do strefy.
Wow, strzały snajperki do mnie.
Gdzie oni latają? Na ciebie uważaj!
No nie. No nie, no proszę cię. Ja pizgam. Dlatego każdy, kto mnie zabija, robi to z combat shotguna. No niestety.
Dobrze, niestety, niestety, ale top cztery.
No jeżeli ktoś zabije mnie tym skinem, no to chyba rozwalę, nie wiem, ścianę o krawężnik, co? Ale moi drodzy, nowa zasada. Jeżeli ktoś zobaczy, że ląduje centralnie na mnie z combat shotgunem, tylko po to, żeby mnie zabić, walę od razu. Siemka Miki, co tam u ciebie? <laughs> Mam podwójną, mam właśnie podwójną lamę. A tobie jak tam życie mija, co?
Masz dechę?
E, tak, Miki, mam dechę, tutaj jeszcze na szybko.
Jest! Ale mamy typa, mamy typa.
Ma, mamy typa, to czekaj. E, o nie, on ląduje na mnie, o nie, on ląduje na mnie, dobra. Leć, leć.
Jednego zabiłem.
O nie, wali do mnie, zostaw!
Bo to nie miło tak.
Przyjdź do mnie, przyjdź do mnie.
Lecę, Miki, do ciebie. Typ wali cały czas.
O, tu nalot ktoś mi rzucił.
Tu nalot jest puszczony, no. Ale spoko. <laughs> Lecę. Nie wiem, jest to wyjątkowo przyjemnym uczuciem. Ty, no ktoś mnie wali.
Leży.
Ktoś mnie wali, patrz to.
Zabiłem jednego. Gdzie?
Kilofem. Kilofem. Aleś frajerem jesteś. No, proszę, proszę ginąć.
Masz pompę, to dobrze.
No nie wiem, ty do mnie kilofem, czaisz to? Prół do mnie kilofem. A teraz możemy wrócić do... <laughs> do...
Skakania.
do skakania.
Typy tu są jeszcze.
Czekaj, bo ja idę kaczkę obczaić. Siema, kaczka.
Ta, mam typa.
Cofam już, Miki. Idę z pomocą.
No.
Na pewno ci się przyda. O nie, tam walka jakaś.
Leży.
Uuu, nice.
Nowe leczonko, chodź do mnie.
Dobra, leczonko, idę, Miki, już pędzę.
Jezus, jak daleko, lol.
No, deska. Patrz w ogóle, jak rozpędzony jestem teraz.
O, jeszcze dużo potka jest za ciebie.
Idę, idę.
O, digielek znowu. O, i combat shotgun. Co robisz lepiej?
<laughs>
Masz apteczkę i nie wiem, w sumie nowe leczenie? Nie, nie wiem, jak chcesz.
Ty to robisz lepiej, Miki, słuchaj, do tego potrzebujesz roku wprawy, żeby mówić tak dobrze. Combat shotgun!
<laughs>
<laughs>
Ciekawe, czy ktoś ma nick Tuchet.
Ja pierdzielę, Miki!
No nie, ale musisz wyjść.
No to idź mnie goni. Ja, nie. <laughs> Miki, pomocy.
Jeszcze jedną deskę tu miałeś.
Miki, pomóż, proszę, proszę, pomóż, proszę, proszę. Ja umieram, błagam, powiedz coś.
<laughs> Jak ty tam skoczyłeś?
Miki. No bo wir mnie wybił jakiś. Dobra, wyskakujemy.
Dobra, ja już mam lód, by wygrać.
Wyskakujemy, cyk. Cyk, bierzemy dechę. Cyk, walimy pląsa i lecimy. Ej, Miki!
A?
Ej, Miki!
No, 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 halo.
Ej, Miki!
Halo!
Ej, Miki! Nie słuchajcie. Ej, Miki!
No, nie, no serio? Lol, halo, halo.
Ej, Miki! Ej, Miki!
Dobra, to jest troll.
Ej, Miki! Ej, Miki!
To jest, to mnie troluje.
Ej, no Miki, mów coś!
Mówię!
Ej, Miki! Miki!
No mówię!
No Miki!
No, co?
Gówno! <laughs>
Ja już O B S-a włączyłem, żeby sprawdzić, czy mikro działa.
Upadłem jako człowiek, <laughs> robiąc ten żart.
Typki są.
A, czemu ja to zrobiłem? Mam nadzieję, mam nadzieję, że się przynajmniej jedna osoba uśmiechnęła.
No, tu są typy.
Siemka, Miki, w ogóle słyszałem, że...
Siemka.
Słyszałem, że mogę ci jakoś pomóc. Ej, mogę im nalot rzucić, jak chcesz.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Czekaj, to muszę <laughs> tam do, dojść najpierw.
Czekaj, dobra, rzucam.
On tu ognisko... O kurde, to będzie...
Dobra.
On trochę...
Rzucam i odskakuję z powrotem.
Trochę... Trochę nie trafiłeś.
O nie, to w siebie walnąłem, żartowałem!
Nie trafiłeś, kurde. Jak mogłeś ty nie trafić?
No bo walnąłem w dach, o, widzę typa, patrz, widzę typa. Powiedz, jakiego masz shotguna, to ci powie, to ci mogę pomóc.
Dwójka jest, dwójka jest.
No, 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 a jakiego masz shotguna?
No, na pewno ma kombata, na pewno ma kombata.
Ale ja...
Snajpę ciężką, uważaj!
Jak usłyszę kombata, to zacznę strzelać. Jak nie usłyszę, to nie będę strzelał, bo, bo takie są zasady. Odskoczył typ.
Dojeżdżają mnie jakieś.
Odskoczył typ, no.
Do ciebie!
No do mnie, ty, no tak dosłownie do mnie.
Dał, dostał malowa, dobra, zbiłeś.
O nie! Żartowałem! Szybko, ucieczka! Ucieczka, ale w ten sposób.
Kombata ma! Leży, leży, leży.
Ucieczko! Dobra, brawo, Miki. Nie wiem, zastanawiam się, czy przynajmniej jedna osoba by mnie zostawiła w takiej sytuacji.
No, chyba nie, w endgame'ie też wątpię.
Dobra, osiem osób do zabicia.
No dobra.
Tutaj ktoś leciał, leci tutaj wirem.
Typy kolejny.
Kolejny. Powiedz mi, jaką ma pompę.
Nie wiem, bo poleciał dalej.
Ej, typek na górze.
Leży jeden.
Powiedz mi, jaką masz pompę.
Yy, kombata miał jeden, zabiłem jednego.
Dobra, jak jeden miał, to dwóch i tak nie szanuję, więc idę pomóc. Dostał. W armorach. Powaliłem, zabiłem, pozdro. Jaką miał broń?
Dobra. Jeszcze kolejny, jeszcze kolejny.
Tak, miał kombata, dobra, więc warto było. To był dobry, dobry. O nie! O nie, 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 ale mnie powalił z kombata shotguna. Zarżnij go, Miki, proszę cię. Rozwal mu głowę. O krawężnik Fortnite'owy. Nie wiem, czy Fortnite jest o krawężniki, pewnie tak, ale... No zobaczcie, no każdy gra tym gównem. No, no i potem ktoś mi powie: Nexe, co ty masz do kombatów, są O P. No właśnie, są za O P! <laughs> No albo pójdź.
Zostaw mnie!
<laughs>
A!
No niestety był za dobry, stary, tak cię rozstrzelał z tego shotguna. Ja to bym mu jakąś nagrodę najlepszego zawodnika miesiąca dał, naprawdę. Taki dobry był. Dobra, zobaczymy, co gracze myślą na temat lamy chodzącej na po ulicach Tilted Towers. To mnie ciekawi.
Mam typów.
Idę.
Niech mnie bije, atakuje mnie. Jest tu.
To za mną, no, no.
Tu jest, tu jest.
O, wali, wali śmieć. No i Jezu, uciekł do wiru, czaisz to? Ale ja cię nie szanuję, gościu.
Tu mam jeszcze dwójkę.
Ale ja cię nie szanuję, naprawdę. Wow.
Dobiłem dwójkę teraz.
Nice. Czaisz tego gościa? Uciekł se do wiru. Nie, ja nie mogę.
Typy. Co na desce jeździ. Twój kolega. Tylko nie mogę, nie widzę go teraz.
Dobra, idę, Miki, dawaj, dawaj.
Leży. E, nie miał broni w ogóle.
Mm. Czyli też pewnie się bawił.
Tutaj, tutaj.
Co tutaj? Osiemka, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj.
Makewa.
Impulsuje się chłop. Co za gość? Nie, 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 nie strzelaj do niego.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
O nie, inny mnie wali. No Jezu, przestań!
Leży ten, co leży.
No co za goście w ogóle.
Ej, ktoś go inny zabił.
No.
O nie!
Co za typy.
Mamy problem.
Tutaj są dwóch.
Teraz.
Dwóch seleci na wirze. Trzech na wirze, czterech na wirze.
Mamy generalnie przesrane.
Tam jeden ammo. Ła, niestety. Spokojnie, taka jed... i prosta gra, jeden na dwóch. Uda ci się. Nic trudnego. Nice. Nice. A. Ja zdechłem jak coś.
No nie! Dlaczego teraz? Akurat go zabiłem.
No to przynajmniej się wyleczę ze sto H P, więc spoko. O, wracam do świata żywych. Albo nie, bo ci zaraz... No to wróciłem.
To nieźle.
No to wróciłem.
Taki tryhard, no.
L P Gamma.
No kurde, no.
<laughs>